Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. Muzeum Polskiego Craftu wraca po chwilowej przerwie. No wiadomo, okres letni, upały. Na szczęście trochę zelżały, więc jest opcja, żeby wyciągnąć kolejny artefakt z piwniczki i imperialny stout. No już to Russian, wiadomo, wykreślamy, ignorujemy. Zresztą zawsze mówiłem, żeby styl nazywać imperialny stout, a nie Russian imperialny stout. Hades. Hades, bo o tym browarze kontraktowym będzie dzisiaj mowa. Bardzo zasłużony gracz. Początek dwa tysiące trzynasty. Oni naprawdę w pewnym momencie dwa tysiące czternaście, piętnaście, szesnaście mocno mieszali na tym rynku polskiego kraftu. Pierwsze jopejskie, pamiętna aferka z Johannesem bodajże z P G cztery Gdańskiego, który mówił, że jopejskie może być tylko z Gdańska, a chłopaki umiejscowieni w Toruniu, no właśnie trzeba przypomnieć nazwiska, czyli Michał Olszewski, Karol Kowalski. To jest bardzo ciekawe, bo ci jegomoście już przed piwną rewolucją aktywnie działali w branży. Toruńska Kraina Piwa. Jeszcze swego czasu właśnie dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące dziesiąty odwiedzałem, odwiedzałem to miejsce, więc Amber, Fortuna, jakieś Erdingery, takie rzeczy się lały przed epoką kraftową, a potem panowie miękko przeszli w warzenie kontraktowe, a piwowarami, słuchajcie, w, w browarze Olimp były takie znane osoby dzisiaj jak Marcin Ostajewski, który aktualnie udziela się w browarze Fortuna, czy Łukasz Szynkiewicz, aktualnie absztyfikant. Oni na początku warzyli te piwa i również jak najbardziej brali udział w, na pewno w premierze, <laughs> która miała miejsce w Piwotece w dwa tysiące czternastym roku Hadesa. Piwo tak, dwa tysiące czternasty rok uwarzone, no i zobaczcie, data przydatności tylko i wyłącznie do końca tego roku, czyli trzydziestego grudnia dwa tysiące czternastego, uwarzone w Zodiaku. Z Zodiakiem to jest moja ulubiona historia odnosząca się do piwowarstwa w Polsce, to znaczy jest to jedyne chyba na świecie, a na pewno w Europie, a na pewno na sto procent w Polsce piwowarskie perpetuum mobile, gdzie ym, pracownicy pracują za piwo, które sami wytwarzają, więc to jest <laughs> niesamowita sprawa. Obecnie chyba Zodiak jakoś niespecjalnie y, jest obecny na scenie, no ale dzięki temu mamy możliwość wrócenia do piwa z Zodiaka uwarzonego przez Browar Olimp sprzed ośmiu lat. Imperialny stout o słusznych parametrach, dwadzieścia pięć przecinek dwa ekstraktu i jedenaście przecinek jeden alkoholu. Naprawdę wtedy to było coś. dwa tysiące czternasty nie było takich mocarzy na rynku. Widzicie tutaj z wosku pszczelego ten kapturek, ten laminat, więc nie powinno się to ładnie zdjąć. No i cóż, to trzeba o tym piwie powiedzieć, że jest z dodatkiem papryczek chili. A pamiętam, Łukasz Kojro jeszcze przed browarem Palatum zrobił takie domowe piwo, coś, jakiś Foreign Extra Stout to był z papryczkami chili i próbowałem je sukcesywnie co kilka lat i nic ten ogień nie zmalał, więc tutaj ta kapsaicyna nie traci na swojej intensyw-, intensywności w latach. Ale jeszcze zanim, zanim do Hadesa przejdziemy, to właśnie jak się ta sytuacja z Olimpem potoczyła, no y, słynna sprawa odkrycia nielegalnej rozlewni, październik dwa tysiące dwudziesty, to troszkę zaburzyło, zaburzyło działalność Olimpu. Teraz wracam do, do Olimpu, bo w mediach społecznościowych pojawiły się zdjęcia wina, wina kraftowego. To jest rzecz naprawdę unikalna. Panakeja w wersji wine, dry wine i wcześniej bodajże czerwone wino whisky dymione, torfowe. Te wina jeszcze chyba się na rynku nie pokazały, ale wielką, wielką czuję frajdę, że ten rynek, te browary również w formie kontraktowej rozwijają się, wychodzą poza strefę piwną, więc czekam na wina od Olimpu, natomiast muszę, muszę przytoczyć niezgłoszoną rozlewnię piwa w Toruniu. Pokazało się to w lokalnym dzienniku i to, co oni tutaj wypisują, to jest sprawa niesamowita, więc pozwólcie, że no trochę, jak to mówią u ruskich, eta śmieszna, eta straszna. Można się pośmiać, ale chłopakom to na pewno przeszkodziło, że im się wpieprzyli. W trakcie kontroli prowadzonej w jednej z toruńskich firm handlujących, firm handlowych działających w branży spożywczej, funkcjonariusze i pracownicy Kujawsko-Pomorskiego Urzędu Celno-Skarbowego w Toruniu ujawnili niezgłoszoną dojrzewalnię i rozlewnię bardzo rzadkich i drogich piw przeznaczonych na rynek koneserski. W celu zwiększenia walorów smakowych, a tym samym podniesienia wartości piwa, w nawiasie cena pół litra butelki dwieście złotych, Producent korzystał z wielu wyrafinowanych technik niespotykanych w browarach produkujących piwo na szeroką skalę. W ujawnionej przez K A S dojrzewalni zastosowano wyjątkowy proces wymrażania oraz leżakowania piwa przez kilka lat, umożliwiający uzyskanie ekstraktów sięgających pięćdziesiąt pięć balingu, balinga. Dla porównania piwo typu porter oferowane na rynku i uznawane za bardzo mocne i esencjonalne posiada ekstrakt osiemnaście balinga. No, porter bałtycki pamiętamy klasycznie dwadzieścia dwa. To najlepiej obrazuje unikalność piwa, które ujawniła kujawsko-pomorska K A S i fakt, że na jego zakup pozwolić sobie mogli tylko nieliczni koneserzy. Za niedopełnienie obowiązku zgłoszenia działalności w zakresie produkcji wyrobu akcyzowego właścicielowi nielegalnego browaru grozi teraz kara wysokiej grzywny nawet do siedemset dwudziestu stawek dziennych. Źródło Izba Administracji Skarbowej w Bydgoszczy, więc taki oto bullshit został wypuszczony w pandemii jako sukces administracji skarbowej. Okazało się, że to wszystko jest lipa, wszystko było legalne, więc tak, odtrąbiono właśnie nakrycie nielegalnej dojrzewalni piw unikalnych dla koneserów, a potem się okazało, że wszystko było w porządku, natomiast chłopakom z Olimpu zrobiono niestety problem. Dobrze, więc mam nadzieję, że Olimp wróci na dobre tory. Jestem bardzo ciekaw tego wina. A tymczasem Imperialny Stout z dwa tysiące czternastego roku. Tak, ten lak z wosku pszczelego odszedł bezproblemowo. I co? Lejemy. Piękna rzecz, że piana się tworzy po tylu latach. Zobaczcie. Piękna, drobnoziarnista, średnio obfita, brązowa, żółto-brązowa. No, czy tutaj mamy jakieś przebłyski? Kurczę, naprawdę jest bardzo, bardzo ciemno, wręcz, no, bardzo ciemny machoń. Ja nie widzę żadnych przebłysków. Prezentuje się to piwo rewelacyjnie. I już nos do szkła i wąchamy. Czekolada, czerwone, miękkie owoce, wiśnia bardziej. I czuć w tle, że te papryczki tam mogą działać. Nie ma jakiejś bezpośredniej pikantności wychodzącej w nozdrza, ale czuć, że tam coś się może dziać właśnie w kwestii tego chili. Alkohol bardzo elegancko wkomponowany, jedenaście procent, nie jest jakieś mocne w aromacie. Słuchajcie, nie ma naprawdę żadnych zastrzeżeń. Utlenienie delikatnie tylko poszło w te czerwone owoce.
Ja bym powiedział, bo tutaj jest mleko w proszku, czyli dodatek tej laktozy, nawet troszeczkę jest wyczuwalny. Taki właśnie słodki, laktozowy motyw, ale bardzo, bardzo delikatny. Kurczę, bardzo przyjemnie to piwo. <laughs> Chyba rekord. Może Lublin to Dublin z Pinty i O'Hary dwa tysiące dwunasty rok próbowałem. Było starsze od tego piwa, dwa tysiące czternasty. No to zdrowie chomi, yy, cho, cho, chomikarzy, którzy mają takie starocie u siebie yy, w piwniczkach, w zasobach. No i oczywiście zdrowie browaru Olimp i całej ekipy obecnej i tych, którzy to piwo tworzyli. Wasze zdrowie. Bardzo niskie wysycenie, ale łagodność jest perfekcyjna. Czy ta laktoza dała łagodność? Na pewno trochę tak. No właśnie, no i ta kapsaicyna. Powiedziałem, że nie powinna spadać wraz z wiekiem, no wraz z czasem, ale jakoś ja jej specjalnie tutaj nie czuję. Pamiętacie, czy to piwo było wyraźnie pikantne? No w tym momencie ja tej pikanterii jakoś niespecjalnie czuję. Bardzo przyjemna czekolada. Nawet, tak jak mówię, idąca w, trochę w tą laktozową stronę, w czekoladę mleczną. Mm. Słuchajcie, nie spodziewałbym się, że to piwo ma osiem lat. Naprawdę bardzo dobrze smakuje. Nie ma tutaj żadnego sosu sojowego, żadnego magii. Nie jest skopane, nie jest spieprzone. Browar Zodiak! <laughs> Jak oni to zrobili, że ten bączek, ta butelka jednak y, aż tak się nie utleniła, żeby to y, przez osiem lat skopać. Oczywiście było trzymane w odpowiednich warunkach chłodniczych. Bardzo fajnie, natomiast na-, nastawiłem się jednak na to chili. Myślałem, że ta kapsaicyna zostanie zachowana, czegoś takiego tutaj nie ma. Jakieś może delikatne rozgrzewanie tutaj gdzieś y, już na dole przełyku czuć, ale według mnie to jest bardziej alkohol, te jedenaście procent niż jakiekolwiek ym, kwestie ym, pikantnych papryczek. Natomiast samo piwo średnio treściwe, nisko wysycone, czekolada, trochę laktozy, fajne akcenty wiśniowe, lekka, lekka paloność, mimo że zosta-, zostały tutaj użyte yy, słody, już patrzę, o, nawet kruszone ziarna kakaowca były, więc yy, trochę tej właśnie czekolady, kakao może być wyczuwalne. Czy ja tutaj widzę coś o palonym? Mm, jest, surowce niesłodowane, palony jęczmień, więc jakaś tam resztka tej paloności została. Natomiast no, mam wrażenie, że piwo bardzo, bardzo złagodniało.
I w przeciwieństwie możecie obejrzeć w Muzeum Polskiego Craftu Kosiarza Umysłów z piwnego podziemia. To po wielu latach nadal jest hardkorowy zawodnik. Piwo naprawdę było bardzo wyraziste w stylu oldschoolowego Risa. Natomiast no, browar Olimp bardzo złagodniał przez te osiem lat. Aż dziwne. Bardzo możliwe, że ja w ogóle tego piwa nie piłem e, jako świeżego. To była chyba jedna butelka i którą zostawiłem właśnie na później. Może mając w pamięci te kwestie od Łukasza Kojro. Pozdrawiam, Łukasz. Jak mi wtedy dopiekł tymi papryczkami, stwierdziłem, że muszę poczekać te z <laughs> prawie dziesięć lat, żeby ta kapsaicyna spadła. No i tutaj jest obecna właściwie w jakiejś bardzo, bardzo śladowej ilości. Dawajcie znać, jakie wasze wrażenia z browarie, browarem Olimp. Czy pamiętacie jopejskie, czy pamiętacie Hadesa, czy pamiętacie jakieś inne piwa z Olimpu i czy czekacie również na reaktywację w tej winnej postaci, chociaż oczywiście piwa z Olimpu też będą. Dobra, słuchajcie, nagadałem się straszliwie, ale akurat upał, upał zelżał jedenaście procent można sobie zaserwować. Na razie, zdrowie.